Było to pewne chłodne popołudnie w listopadzie roku 2012. Deszcz sączył się po szybach, chłód wkraczał do miast, a wiatr przerzucał liście na ulicach. Zaraz, zaraz. To przecież nie radiowe słuchowisko, podcast kryminalny ani audiobook. To 310. odcinek podcastu BSS bez tajemnic, w którym ja, czyli Wiktor Doktór, opowiadam Wam o różnych faktach, mitach, ciekawostkach i historiach ze świata usług dla biznesu. Po co więc ten wstęp? No cóż, to właśnie pewnego listopadowego popołudnia roku 2012 na tablicy zapisanej dziesiątkami haseł pojawił się napis CASPEN, pisane przez C na początku, czyli CASPEN. Co to takiego? O tym będzie w dzisiejszym odcinku. CASPEN to słowo, które powstało z pierwszych liter innych słów. A jakich? No cóż, słów opisujących to, jakimi czynnościami, zachowaniami i wartościami powinna kierować się każda organizacja wspierająca biznes. Te słowa, choć przytoczę je po angielsku, to consulting, advisory, support, promotion, education i networking. Co oznaczają one po polsku? No cóż, konsultacje, doradztwo, wsparcie, promocję, edukację oraz wsparcie w budowaniu relacji, bo chyba tak możemy słowo networking przetłumaczyć na język polski. Słowo CASPEN, a w zasadzie jego składowe od roku 2012 stały się mapą drogową dla klubu Pro Progressio. CASPEN to wręcz filozofia, którą kieruje się Pro Progressio, organizacja otoczenia biznesu, która od roku 2012 wspiera sektor outsourcingu i usług dla biznesu w naszym kraju. Mówiąc tego jesiennego dnia A, trzeba było powiedzieć i B. CASPEN stało się wtedy stałym członem nazwy pakietów członkowskich w klubie Pro Progressio. I tak powstały pakiety flagowy CASPEN Business i nieco mniejsze CASPEN Standard oraz CASPEN Virtual, jak również pakiet dla miast CASPEN Miasto Prestige. Wszystkie są oferowane członkom klubu Pro Progressio, każdy bardzo atrakcyjny i niosący konkretne wsparcie i korzyści dla firm, które dołączają do klubu Pro Progressio. A co one zawierają? No cóż, to już temat na inną rozmowę. Dziś miałem tylko wyjaśnić, co oznacza słowo CASPEN. Jeśli jednak jesteście ciekawi składowych CASPEN Business, Standard, Virtual i Miasto Prestige, to wejdźcie na stronę I tam się wszystkiego dowiecie. Tak, także no, miało być w podcaście BSS bez tajemnic mówione nie tylko o raportach, ludziach, firmach i tak dalej, ale także o różnych ciekawostkach i wyjaśnianiu różnego typu słów, zjawisk, akronimów, które towarzyszą branży nowoczesnych usług dla biznesu i outsourcingowi. Tak sobie właśnie pomyślałem, że no warto jest nawet po takie rzeczy sięgać, żebyście dokładnie wiedzieli, co oznaczają niektóre nowosłowy, które towarzyszą temuż sektorowi, bo one powstają w głowach menadżerów, różnych osób, które chcą dla tej branży robić wiele w naszym kraju. To jest tylko przykład, bo każda organizacja, każde stowarzyszenie, izba, a nawet każda indywidualna firma ma w swoim słowniku takie słowa, którymi się na co dzień posługuje. Niektóre w miarę czasu stają się bardzo powszechne, no i zaczynają dotyczyć całej branży. To tak przecież powstały całkiem niedawno określenia na pewne typy centrów outsourcingowych pod nazwą GBS czy GBC. Jeszcze parę lat temu w ogóle tego typu terminologia nie była używana, aż wreszcie w głowach jednego czy drugiego menadżera czy menedżerki powstało słowo, dlaczego by nie zamienić SSC na GBS, czyli Shared Service Center na Global Business Services. Dokładnie tak samo powstała nazwa BSS jako nazwy całego sektora. No a w głowach naszych, w głowach moich i zespołu Pro Progressio powstało hasło CASPEN, czyli Consulting, Advisory Support, Promotion, Education i Networking. A jakimi wartościami kierują się wasze organizacje? Czy to właśnie doradztwo, wsparcie, edukacja, networking towarzyszą waszemu rozwojowi i temu, w jaki sposób znajdujecie się w świecie nowoczesnych usług dla biznesu? Coś mi się wydaje, że wiele z tych elementów na co dzień wręcz, czy to świadomie, czy nieświadomie wykorzystujecie. No i tak myśmy stworzyli w klubie Pro Progressio słowo CASPEN. Także bierzcie CASPEN w ręce i idźcie przez świat. Albo dosłownie, czyli traktując te słowa jako wytyczne do waszej pracy, albo korzystając z pakietów członkowskich w klubie Pro Progressio, gdzie to już po naszej stronie jest wypełnianie treścią tychże słów, jakimi są consulting, advisory, support, promotion, education i networking. Ja na dziś stawiam kropkę w tym krótkim odcinku podcastu BSS bez tajemnic. Pamiętajcie o subskrypcji podcastu, tylko w ten sposób nie przegapicie kolejnego odcinka. Był ponury jesienny poranek. Słońce jeszcze nie siliło się na powstanie za wschodnim horyzontem. Samochody leniwie wyjeżdżały na ulicę, a świat się budził do życia. Ups, no, znowu się zapomniałem. Sorry, na razie, cześć!